Przed nami bardzo daleka droga, około 480 km. Zostaliśmy zakwaterowani w hotelu Suwałki, przy samym stadionie. Wracamy prawdopodobnie, jak wszystko dobrze pójdzie, w czwartek nad ranem. Jedzie 25 osób, no i po zwycięstwo, nie?
Jedzie 18 zawodników, bo tylko tyle może być wpisane w protokół. 2 dni temu rozchorował się Bartek Michalski, z czego tego który najbardziej żałuję, że nie mamy tego zawodnika. Natomiast no, pozostali są zdrowi. Jedziemy na daleki wyjazd do zespołu, który też będzie się starał utrzymać w tej lidze, który w poprzedniej kolejce wygrał mecz 3-2 z Garbarnią. No ale jedziemy dać siebie wszystko, co jesteśmy w stanie i zrobić tam dobry wynik. No jutro będziemy mieli tylko taki, bym powiedział, marszobieg, natomiast no nie na płycie, tylko gdzieś z boku, gdzieś w terenie.
W taki daleki wyjazd jadę pierwszy raz. Także jestem nowicjuszem, a co, jak będziemy sobie radzić, no po prostu każdy sobie wziął jakieś tam odtwarzacze MP3, nie wiem, jakieś laptopy i będziemy jakoś ten czas wspólnie jakoś sobie urozmaicać. Wiadomo, że taka podróż daleka jest strasznie żmudna, monotonna. No ale co, no trzeba do taki wyjazd jechać, jeszcze jest z nami Elbląg, także kolejna długa wyprawa, no i mam nadzieję, że jakoś dojedziemy tam.
No ja słucham muzyki przede wszystkim. Mam tam jakieś wybrane utwory swoje, które no, niektóre uspokajają, drugie motywują. I to w sumie jakąś gazetkę do poczytania i to wszystko.
Jest poduszka, jeśli zachciałoby się spać troszkę. Czasami bywa tak, że ta podróż nuży i przyjemnie jest się trochę przespać. Jest laptop, jakiś tam dysk z filmami, książka dobra. No, mile na pewno spędzimy ten czas.
Atmosfera jest bojowa przed meczem, wiadomo, że gramy mecz praktycznie o 6 punktów, bo nawet można powiedzieć o 9 punktów, bo jest to mecz z Suwałkami, którzy są praktycznie w tabeli przed nami. Ostatnio wygrali mecz z Garbarnią, także idziemy tam no, praktycznie na noże i będziemy wszystko zrobić, żeby tam przywieźć 3 punkty. No i wiadomo, że jeden punkt tam nam nic nie daje, wiadomo, że punkt na wyjeździe to jest, w takim ciężkim wyjeździe to jest dobra zdobycz, ale nas punkt satysfakcjonuje, także będziemy tam tylko po 3 punkty.
No jak najbardziej bojowa była już 3 tygodnie temu, kiedy to mieliśmy zagrać pierwotnie w pierwszym terminie, no ale przyszedł czas na jutro i wszyscy są zdeterminowani do walki.
Bojowo jesteśmy nastawieni, no chyba raczej każdy mecz jest o wszystko dla nas. No i w każdym będziemy walczyć o 3 punkty, bo tu można powiedzieć, że remis będzie dobry. Nie, nie, dla nas tylko 3 punkty się będą liczyć.
No, klub się spisał, bo widzicie, autokar jest niezły, także myślę, że ta podróż, mimo to, że daleko, to zleci nam szybko. No chłopaki, jak to zawodnicy, jeden trochę słucha muzyki, jeden trochę filmów na laptopie, skoncentrowani, bo wiadomo, jak trudny i ciężki mecz nas czeka. Także w głowach sobie układają ten mecz po swojemu. Dzisiaj wieczorkiem mogę powiedzieć, że wspólnie obejrzymy sobie mecz Polska-San Marino, żeby żyć już tą piłką. I cóż, no jutro myślę, że dobre wieści będą.